Też zapychający. Cheeseburger. No. Już jest lepiej. Już jest lepiej. Jest taki dzień w życiu człowieka, że przychodzi cheat meal. Rzadko kiedy stosuję tak naprawdę cheat meala, ponieważ około pięć do piętnastu procent z mojej diety poświęcam na to, na co mam ochotę. Ale dzisiaj mam ochotę, e, sprawdzić, która firma, czy K F C, czy, czy McDonald's, e, cenowo wygląda podobnie, który jest tańszy, który jest droższy. Przede wszystkim interesuje mnie marketing, czyli to, co jest na zdjęciach, czy odzwierciedla rzeczywistość, i porównamy sobie również smakowo. Oczywiście smak to jest indywidualny. Ja akurat w takich, em, jedzeniach nie gustuję, w związku z tym jestem bardzo obiektywny, e, i nie mam ulubionej swojej firmy. W związku z tym mamy tu K F C i McDonald's. Mam tutaj rozpisaną całą listę. E, będziemy porównywać mniej więcej ich flagowe produkty. Ich na przykład, e, z McDonaldu będzie ma-, e, podwójny burger Drwal, który kosztował dwadzieścia jeden trzydzieści groszy, i z K F C Grander podwójny, e, z serem, który kosztuje dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt pięć, czyli Grander jest droższy od Drwala. Zobaczymy, e, czy wizualnie który lepiej wygląda i czy, e, marketingowo bardzo mocno odbiega od tego, co reklamują nam media. Zaczynamy od gigantów. Opakowanie. Szczerze mówiąc, ja uwielbiam, jak są tak pakowane. Nie mam pojęcia, skąd mam ten sentyment, czy może faktycznie z tych amerykańskich filmów i widziałem, jak składali, e, i wkładali dzieciom kanapki w papierowe, e, jakieś torby. No nie wiem, nie mam pojęcia, to do mnie bardziej przemawia niż, e, ten papier, to opakowanie. W związku z tym, że zaczęliśmy od McDonalda, podoba mi się już ta bułeczka Drwala. I on tak wygląda w rzeczywistości, a tak wygląda według marketingu, według reklamy, e, k-, m, który nam sugeruje, abyśmy wpadli po, e, Drwala, bo tak wygląda. Tak wygląda w rzeczywistości. Sami ocencie, czy różnica jest znacząca. On kosztuje, tak jak już mówiłem, dwadzieścia jeden trzydzieści.
A tak wygląda uch, grander podwójny w rzeczywistości. O, a tak wygląda grander według marketingu, który nas zachęca, abyśmy przyjechali na właśnie takiego tutaj e, grandera i go sobie skosztowali. A tak wygląda w rzeczywistości. Ocenę zostawiam Wam. Dajcie znać w komentarzu, który odbiega od e, marketingowej e, myśli, od marketingu, a który jest zbliżony do rzeczywistego wyglądu. Grander jest droższy o dwa sześćdziesiąt pięć, czyli jest droższy. Bułka mi się mniej podoba. E, taka zwykła sezamowa. To zabrało mój urok. Na razie nie będę kosztował. Zostawię. Przejdziemy dalej. Kolejna sprawa to wrapy. Wrap z McDonaldu. Znów widzę, że idą w taki dobry, znaczy dobry, idą w taki marketing, że opakowanie mają w ten sposób. Tak opakowują swoje produkty. A K F C idzie konsekwentnie w papier. No, to mi się bardziej podoba, ale jednak ta forma jest taka e, dość. E, kosztuje szesnaście dziewięćdziesiąt e, taki wrap, a szesnaście dziewięćdziesiąt pięć kosztuje ten wrap. Czyli K F C znów jest droższe o pięć groszy. Sprawdzimy, jak wygląda w rzeczywistości. No dobra, tamto wyciąłem, bo się bawiłem, bawiłem, bawiłem. Nie chciałem tracić mm, waszego czasu. Tak wygląda wrap z McDonaldu. Tak wygląda według reklam i według marketingu. Czy wygląda tak samo? Sami ocencie. A tak wygląda K F C w rzeczywistości, wrap. A tak wygląda według marketingu K F C. Tak to widzi człowiek z marketingu, z K F C, a tak widzi ja. Człowiek, który rzeczywiście go ma w ręku. pięć groszy jest droższy.
Ale jest mniejszy. Ma dwa kurczaczki. No, tu też mają dwa kurczaczki, ale bez porównania. Powiem Wam, że jestem w szoku. No bo jak dobrze wyłapie kamera, no to można zobaczyć, że różnica jest kolosalna. Więc yy, no, chyba wygrał yy, moim zdaniem McDonald's. No i ostatnie flagowe oczywiście produkty. Cheeseburgery. Cheeseburger z McDonaldu kosztuje cztery dziewięćdziesiąt, a, a już cheeseburger z K F C kosztuje siedem dziewięćdziesiąt pięć, więc różnica jest znacząca. Różnica to już jest trzy złote i pięć groszy. I tak wygląda w rzeczywistości, a tak wygląda według zespołu od marketingu. Czyli różnica no chyba jest znacząca. A jeśli chodzi o K F C, to już widzę troszeczkę grubszy towar. Więc tak wygląda K F C na żywo, a tak wygląda K F C według ich marketingowców. No to sami możecie porównać, gdzie leży prawda. I tak, tak wyglądają. Szczerze mówiąc, czy trzy złote jest warte więcej za tego burgera? Sami ocencie. Jeśli chodzi o ceny, w sumie wyszło za McDonald's oczywiście mniej, ponieważ mm, wyszło czterdzieści trzy złote i dziesięć groszy. Ale y, musiałem zamówić przez Ubera, inaczej się nie da. Y, I koszt y, takiego dowozu to dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc wyszło pięćdziesiąt trzy złote i zero dziewięć groszy. K F C był droższy, kosztował czterdzieści osiem osiemdziesiąt pięć, ale dowóz był gratis. W związku z tym McDonald's pięćdziesiąt trzy zero dziewięć, a K F C czterdzieści osiem piętnaście, co wyszedł finalnie taniej. Ale niestety czekałem bardzo, bardzo długo na K F C. E, McDonalda już mam zimnego. K F C dopiero co dojechało. Miało być o piętnastej pięćdziesiąt siedem, dojechał na szesnastą dwadzieścia, więc nie dość, że długo jechał, to jeszcze z opóźnieniem. Dobrze. Teraz będziemy testować smakowo. No, chyba na to najbardziej czekałem. Już jestem strasznie głodny, jestem bezpośrednio po treningu, e, i plus czekanie, więc bardzo, bardzo długo mi to wszystko zajęło. Mm, może od razu pokażę Wam, jak to wygląda.
No moim zdaniem, mnie osobiście kupuje McDonald's. A jak Was? Dajcie znać, który burger dla Was wygląda smaczniej i warty swojej ceny. Mm. Smaczne. Naprawdę smaczne. K F C. Ledwo do buzi mi się wsadził, ale dobre. Naprawdę dobre. Pikantny. No, zaskoczył mnie. Taki suchy. Tak, żeby się zapchać. No. Ten jest taki bardziej wodnisty, wilgotny. No, no. Rozpływa się po buzi. W buzi. No nie wiem, osobiście dla mnie K F C droższy, może mniej wygląda apetyczniej, ale no, bez porównania. Dobrze, wrap. O, ale zimny już. Też zapychający. Średni, bardzo, bardzo średni. Identyczna sytuacja. Miękko, jest sos. Jakoś tak mega fajnie się to je. To dwa zapachacze, zapychacze. Nawet bym powiedział bez smaku. A tu naprawdę mm, jest to smaczne. Ok, McDonald cheeseburger. No, już jest lepiej. Już jest lepiej niż w tych produktach. Lepszy. No moim zdaniem jeden zero, dwa zero, remis z lekkim plusem dla K F C. Mm, więc, y, myślę, że warto, y, Nie, to jeszcze taniej wyszło. Tańszy, smaczniejszy, tylko bardzo długo czekałem. Dosłownie jakby przyjechał tak samo szybko jak McDonald's, to bym, to byłby niesamowity, e, faworytem, to byłby K O dla McDonaldu. Jestem w szoku, mm, bo byłem przekonany, że McDonald's wygra. Dajcie znać w komentarzach dla Was, jeśli już cheatujecie, jeśli już jesteście zmuszeni, by zjeść coś poza dietą, który wybieracie, czy McDonald's, czy K F C. A ja wymyślę kolejnego testera i znów przetestujemy jakieś pyszności. Pozdrawiam, cześć Wam!